O Jezu, to ja dzwonię po pomoc. Halo, pogotowie? Proszę przyjechać. A gdzie dokładnie? No na ten, na ten, na ten domek taki, no, gdzie tam jest przegniła woda i my się tam kąpaliśmy i no. No i opowiem, opowiem wam wszystko. Rozumiałem, już wysyłamy pomoc. A kiedy będzie pogotowie? Już za chwilkę. O, już chyba je widzę. Wiu, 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 wiu. To tutaj? Tak, to tutaj. Proszę teraz się przeczołgać. Ech, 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 ech. Tak, tak. I teraz, i teraz wsiądź. Ech, ech, ech. Dobra, jestem. No to jedziemy do szpitala. Dobrze, przynajmniej, dobrze, że przynajmniej szpital mm, pracował akurat w Sylwestra. A jeszcze to zamknę. To, tak. Ogólnie to, to ja jestem, ogólnie to ja jestem na południowej zmianie, więc na nocnej będzie ktoś inny. Okej. I wtedy ja zobaczę fajerwerki. Dobra, gdzie ten szpital? Jeszcze trochę, musimy przejechać. Okej. Trochę wolno jadę. Przyspieszę. Z... Uuu, zwolnij. Dobra. Jazda. Ech. Ła. Ja! Jezu, jak pan jedzie! Ała, no. Nie zapanowałem, no. Ech. Dobra, to tutaj, proszę wysiadać. Ech. O. Idę. Mogę iść w nim? Tak, możesz. Dobra, zaraz zobaczymy, co ci jest. O. Dobra, już jestem. Dobra. To zaraz się wyleczę. Okej. O, coś dziwnego. Co takiego? Chyba złamałeś nogę. Co? Złamałem nogę? Aaaa! To będzie najgorszy Sylwester. Wiadomo, wiadomka. Wiadomo. Muszę założyć ci gips. Za chwileczkę.
Dobra, już założyłem gips. I teraz musisz jeździć na wózku inwalidzkim. Co? Na wózku inwalidzkim? Tak, zaraz ci go przyniosę. Eee. Ech. Dobrze, już jestem. Teraz zamienimy się. No dobra. O. Dobra. I teraz musisz jeździć przez miesiąc. Co? Przez miesiąc? Ech. O. Orety! Co ty masz? Mam gips. O Jezu. Ile będziesz go miał? Przez miesiąc. I muszę jeździć na tym wózku inwalidzkim przez miesiąc. O rety. No to... No to... A tak w ogóle co z tymi fajerwerkami? O Jezu, zapomniałem! No tak, musimy coś zrobić, chodź. E! Nie mogę wyjść! O, dobra. Dobra. Dobra, no to... No to jakby te fajerwerki? Wiem, może zamówię. Może tak najszybszą dostawę. Najszybsza dostawa będzie... Mm, co? We wtorek? No nie wierzę. No to poszukam innych fajerwerek. Eee, czy gdzieś tu są... Czy gdzieś tu jest dostawa, która byłaby dzisiaj? Oby. O, znalazłem! Które będą dzisiaj o dwudziestej. O, o dwudziestej, to fajnie. Dobra, no to wracamy do domu, bo ja chcę trochę odpocząć. No dobra. No to... Tylko jak ty pojedziesz? Co jest? Policja! Aaaa! Dobra, nie obchodzi mnie. Proszę, nie strzelaj do mnie! Ja mam gips! Mnie strasznie boli noga. Dobra, chyba wrócę jakoś samodzielnie do domu. A ja sobie wynajmę jakieś auto. Kurde. Ech. Już jadę. O! Wow! Dobra, no to idę.
Mm. Ach, co tak długo cię nie było? Eee, była ważna sprawa. Musiałem iść na chwilkę, no bo e, to będzie długa historia. Opowiem ci wszystko. Dobra, no to było tak, że najpierw, najpierw um, był jakiś tir, który mówił darmowe fajerwerki. I my się nabraliśmy. Nabraliście się? Tak, nabraliśmy się. Nabraliśmy się z sąsiadem. Z sąsiadem, no. No i wsiedliśmy do tira i on zaprowadził nas do jakiegoś laboratorium. I musieliśmy się kąpać w przegniłej, przegniłej wodzie. Co? Przegniła woda? Tak, ale to nie wszystko. Później, później jak... Później próbowaliśmy stąd uciec. Jak już uciekliśmy, no to, no to sąsiad poleciał po odrzutowiec i ja próbowałem skoczyć, no i złamałem nogę. Niech jeszcze tata przyjdzie, to opowiem mu wszyściuteńko. Dobra. E, nawet tata, no. Nie wiem, czy powiedziałem, że sąsiad, sorki za to. O, chyba chwila. Czy ja widzę, że tata idzie? O! Tata! No, otwieraj te drzwi! Ale... Dobra, to idę trochę odpocząć. Ale za to, co, co ty robisz na wózku inwalidzkim? No bo pojechaliśmy do laboratorium jakiegoś i, i tam była przegniła woda. Musieliśmy się w niej kąpać i później no, sąsiad przyleciał helikopterem, znaczy odrzutowcem. Ja nie trafiłem i złamałem nogę i musieliśmy jechać do szpitala i doktor powiedział, że trzeba gips założyć. I wózek inwalidzki. I muszę mieć gips przez miesiąc. Czaisz to? Przez miesiąc! Ojej, to straszne. Dobra. Posiedzę tu z tobą. Gdzie ty masz pokój? A tu. Dobra. Ech. O. Chcę trochę odpocząć. No to coś ci poopowiadam. Dawno, dawno temu. O dwudziestej zero zero. O, czy to dostawa? A, pewnie dostawa przyszła u sąsiada. O, fajerwerki! Dobra. Idę z tymi fajerwerkami do mojego sąsiada.
Sąsiad! Co się dzieje? Patrz, co mam! Fajerwerki! Hurra, hurra, hurra! Ale to będzie trochę mm, gorszy Sylwester, bo muszę jechać na wózku inwalidzkim i to mi się akurat nie podoba. trzynastego stycznia będzie czwarty odcinek Koszmarnego Sylwestra i to będzie finał o godzinie siódmej trzydzieści.